Orszak Trzech Króli w Trzciance każdego roku przybiera wyjątkową oprawę. To też już tradycja, że tego dnia mieszkańcy Trzcianki licznie uczestniczą w przemarszu. W ubiegłym roku trzech mędrców przyjechało na koniach. W tym roku mieszkańcy Trzcianki chcą sprowadzić do swojego miasta wielbłąda.
Symbolem Trzcianki co prawda jest sarenka, ale na sarence trudno byłoby w orszaku y, Trzech Króli podążać. Stąd myślimy, że na ten dzień stanie się symbolem Trzcianki wielbłąd.
I właśnie z tą nadzieją, że my jako Trzcianka przebijemy się.
Trzcianka bierze udział w ogólnopolskim konkursie, w którym do wygrania jest żywy wielbłąd. Konkurs organizowany jest przez Fundację Orszak Trzech Króli. Wielbłąd szóstego stycznia poprowadzi przemarsz w tej miejscowości, która otrzyma największą liczbę głosów, a je można oddawać na stronie internetowej fundacji. Akcję wymyślili uczniowie i nauczyciele Szkoły Katolickiej w Trzciance.
Skoro pojawiła się informacja o konkursie na wielbłąda, to my ruszyliśmy z wielkim zapałem do tego i z wielkim pragnieniem, żeby ten wielbłąd znalazł się po prostu u nas w Trzciance. Mamy nadzieję, że dzięki głosowaniu państwa na stronie Orszaku Trzech Króli ten wielbłąd no, trafi do nas. Chcielibyśmy bardzo, żeby ubogacił ten nasz orszak trzcianecki.
Mieszkańcom spodobał się pomysł ściągnięcia do Trzcianki egzotycznego gościa.
Ma dwa ładne garby. Zapraszamy wszystkich, abyście głosowali razem z nami. To jest jedyna okolica, to jedyne miasto w okolicy, gdzie możemy tego wielbłąda sprowadzić.
Urozmaiciłby jakoś krajobraz naszego miasta.
Wielbłąd fajnie to właśnie oddał klimat Orszakowi Trzech Króli.
Pomysł z wielbłądem fajny.
Pierwsze orszaki miasta miały tam.
Więcej szczegółów można uzyskać na stronach internetowych Urzędu Miejskiego Trzcianki i Szkoły Katolickiej. Głosowanie trwa tylko do piętnastego grudnia. Trzcianka ma duże szanse na wizytę egzotycznego przybysza. Czy wielbłąd przejdzie trzcianeckimi ulicami, zależy od nas wszystkich. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.